Cześć, tutaj Szymon, witam Was po raz kolejny na kanale Geeky Gamers. Dzisiaj znowu mamy boosterek Eternal Masters, ale dzisiaj niestety taki odcinek, który powinien się nazywać Szymon jest ogórkiem. Bo jak wiecie, ja mam taki przyrząd, który posłuży mi za wskaźnik. Jak wiecie, boosterek Eternal Masters jest droższy od zwykłego boosterka. A ja tutaj mam z nim taki problem. Nie wiem, czy to będzie w ogóle tutaj widać. Spróbuję Wam to pokazać, że tutaj, widzicie, ten boosterek jest rozcięty. Ja spróbuję to tutaj włożyć, żebyście, o, mogli sobie zobaczyć. Zobaczcie. Tyryrym. Tak, taki problem. No i teraz co? Jak widzicie, zobaczcie, tutaj widać, tutaj jest rozcięcie, tutaj jest rozcięcie, ale najgorsze jest rozcięcie tutaj. Te rozcięcia tutaj są tylko na tym zgrzewie. To rozcięcie tutaj dochodzi aż dotąd, tutaj gdzieś, tak? Gdzie są karty? Tu może od tyłu jeszcze lepiej będzie to widać, zobaczcie, o. No i problem polega na tym, że jak kupuję boosterki, to wiecie, zobaczcie, tutaj są też takie jakieś dziurki, tutaj i tutaj. Nie za bardzo wiem, co to jest. No to wygląda tak, jakby ktoś jakimś nożykiem przejechał. Mówiąc szczerze, nie wiem, co to jest. Boję się nawet otwierać tego. Boję się, że będzie tu jakaś dobra karta, która okaże się, że jest zniszczona. Ja boosterki kupuję na zapas, tak żeby robić tutaj dla Was te filmiki, więc ten boosterek, jak sprawdzałem w zamówieniu, kupiłem już miesiąc temu. Trochę głupio się nawet odzywać do sklepu i cokolwiek im mówić na ten temat, no bo to ja mogłem zrobić, mógł to mi zrobić kot, pies, cokolwiek. Zobaczcie tutaj, jak widać, jak ciągnę. O. I otwieram ten boosterek, co się dzieje. No i zobaczymy. Też się rozwalił, jak poprzedni boosterek Eternal Masters przy otwieraniu. Obejrzyjmy sobie. Szczerze, wygląda na to, że wygląda na to, że z kartami wszystko jest ok. Także chyba miałem więcej szczęścia niż rozumu. Zobaczmy, co tu będzie i obejrzyjmy dokładnie karty. Widzę teraz po czasie, że prawie 3 minuty na ten temat gadałem, no ale musicie mnie zrozumieć, byłem trochę wystraszony tym, co tutaj będzie. Pierwsza nasza karta to Skulking Ghost za jedną dowolnego koloru, jedną czarną, kreaturka Spirit 2 na 1, latająca. Kiedy Skulking Ghost staje się celem jakiegoś spera albo zdolności, to musimy go poświęcić. Latacz 2-1 za 2. Nie jest zły, ale też jakoś super szał bym powiedział nie ma.
Następna nasza karta to Mogg Fanatic. Za jedną czerwoną kreaturka Goblin 1 na 1. Możemy go poświęcić i wtedy on zadaje jedno obrażenie wybranej kreaturze albo playerowi. Ja bym powiedział, że na Limited to jest bardzo fajna karta. 1 na 1 za 1, które w dodatku ma jakąś fajną, ciekawą zdolność. Czemu nie? Tutaj mamy tymczasem Second Thought za 4 dowolnego koloru i jedną białą instant. Wyexiluj wybraną atakującą kreaturę i dobierz kartę. To, co ta karta robi, jest zdecydowanie fajne. Jej koszt jest może trochę niefajny, ale myślę, że w Limited całkiem wysoko można to pikować. Takie przynajmniej moje zdanie. O, a tutaj Innocent Blood. Bardzo ciekawa karta za jedną czarną manę, Sorcerer. Każdy player poświęca kreaturę. To bardzo fajnie hula, szczególnie jeśli mamy taki deck, w którym my mamy mało kreatur i ze stołu, na stole właściwie kładziemy kreatury dopiero gdzieś, kiedy nam się gra rozwinie, to tutaj możemy sprawić, że przeciwnik musi poświęcać kreaturę. To nie targetuje, więc ciężko przeciwnikowi oprócz jakiegoś chyba counterspella cokolwiek więcej z tym zrobić, żeby się uchronić. Nimble Mongoose za jedną zieloną kreaturka Mongoose 1 na 1. To jest ciekawa kreaturka ze Shroudem, czyli ta kreaturka nie może być celem spellów ani zdolności, zarówno naszych, jak i przeciwnika. Hexproof to tylko przeciwnika, a Shroud to i naszych, i przeciwnika. I tu jest jeszcze Threshold. Nimble Mongoose dostaje +2/+2 tak długo, jak 7 albo więcej kart jest w Twoim graveyardzie. No i to jest całkiem, całkiem dobra karta. O, i znowu trafił mi się po raz drugi Peregrine Drake, to już omawiałem Wam wcześniej. To jest naprawdę porządna pauperowa karta, za 4 dowolnego koloru, jedną niebieską, latacz 2-3. Kiedy wchodzi na battlefield, odtapuj do 5 landów. Wchodzimy nim, płacimy 5, odtapowujemy 5, możemy jeszcze coś zagrać. Super sprawa. Do Paupera naprawdę spoko. Nie wiem, czy poprzednio to mówiłem, ale właśnie niektórzy twierdzą, że on szybko będzie w Pauperze zbanowany, bo jest za mocny. Tutaj mamy Kor Hookmaster za dwa dowolnego koloru i jedną białą kreaturka Kor Soldier 2 na 2. Kiedy wchodzi na battlefield, tapnij wybraną kreaturę, którą kontroluje oponent, i ta kreatura się nie odtapowuje podczas następnego untapu jej kontrolera. Bardzo solidna kreaturka. Powiedziałbym, że do jakiegoś limited tym bardziej.
A tu mamy Sentinel Spider za 3 dowolnego koloru i dwie zielone. Kreaturka pająk 4/4 z Vigilance'em, czyli do ataku nie musimy go tapować, i z Reachem, czyli może blokować kreatury, które latają. Tutaj koszt jest dosyć spory, ale jednak taki pająk jak najbardziej tak. Można nim zdecydowanie grać. To jest ciekawa karta według mnie. Pilgrim's Eye za 3 dowolnego koloru, Thopter 1 na 1 latający. Kiedy wchodzi na Battlefield, możemy przeszukać naszą bibliotekę w poszukiwaniu Basic Landa. Pokazujemy tego Basic Landa, bierzemy go do ręki, no i potem standardowo musimy przetasować naszą bibliotekę. Ta karta też jest całkiem ok. Byłaby super, gdyby ten land nam wykładała od razu na Battlefield, ale też coś robi całkiem ciekawego. A tutaj mamy czerwonego Sorcera za jedną czerwoną manę, Firebolt, który zadaje dwa obrażenia wybranej kreaturze ani albo playerowi. To jest całkiem fajne, ale tutaj jeszcze mamy flashbacka, czyli możemy tą kartę skastować jeszcze z naszego grave'a za taki koszt, jaki tutaj jest podany, czyli 4 dowolnego koloru i jedną czerwoną. No i potem musimy ją wyexilować. Też wydaje mi się całkiem. Jeśli chodzi, powiem Wam szczerze, gdybym otworzył ten booster w jakimś drafcie albo w sealdzie, to myślę, że tu naprawdę są solidne karty do draftowania. No i przechodzimy do naszych uncommonów. Pierwszy to Serra Angel. Bardzo fajny uncommonik, może niekoniecznie dlatego, co on robi, bo to jest za trzy dowolnego koloru i dwie białe, kreaturka 4 na 4 Flying Vigilance. Czyli koszt jest dosyć wysoki, ale w Limited myślę, że jak najbardziej grywalna karta. No a w końcu to jest aniołek Serra Angel. Można powiedzieć taki staplowy aniołek. Fajna, fajna karta, fajny art. Hymn to Tourach. No proszę bardzo. To jest kolejna bardzo ciekawa karta. Dwie czarne many, Sorcerer. Wybrany player discarduje dwie karty at random, czyli jakby to powiedzieć, nie takie, które on sobie wybierze, tylko takie randomowe. <laughs> Ciężko mi teraz po polsku znaleźć odpowiednie słowo na to, ale chodzi o to, że żaden player nie wybiera tych kart. Nie wiem, jak jest w rulingu napisane, ale gdybym ja tą kartę gdzieś wyhaczył, to co bym zrobił? Myślę, że trzeba by było zrobić coś takiego, że po prostu player jeden jakoś tasuje karty i z tych odwróconych wierzchem, tak żeby ich nie widzieć, wybiera dwie, najprościej mówiąc. Tak by to chyba trzeba było uczynić. No trzeba by przeczytać tu ruling, jak tam dokładnie jest napisane. Całkiem, całkiem dobra karta, która szczególnie jeśli przeciwnik ma mniej kart na ręce, no może zrobić dobrze, może zrobić niedobrze, bo nigdy nie wiadomo tak naprawdę, co przeciwnik odrzuci, ale ponieważ nikt, ani on, ani my nie mamy na tym kontroli, to jesteśmy tu w stanie coś zyskać. Generalnie jak najbardziej tak. Naprawdę bardzo ciekawy booster. A tutaj mamy Soul Catcher za jedną dowolnego koloru i jedną białą kreaturka Ptasi żołnierz. Ptasi żołnierz. Jak to ptak musi być latający, 1 na 1 statystyki. I kiedykolwiek kreaturka, która lata, umiera, połóż +1/+1 counter na Soul Catchera. To też jest naprawdę solidna karta, bo zwróćcie uwagę, że kiedy kreaturka, która lata, umiera, nie tylko nasza, ale także przeciwnika, czyli value jest za każdym razem, kiedy zdejmiemy latacza przeciwnikowi ze stołu i value jest za każdym razem, kiedy przeciwnik zabije jakiegoś naszego latacza. Jeśli mamy 4 takie Soul Catchery gdzieś w deku, no jak najbardziej tak, czemu nie? I uwaga, bo teraz przechodzimy do naszej erki. Co my tu mamy? Siege Gang Commander, 3 dowolnego koloru i 2 czerwone. Kreaturka Goblin 2 na 2. Kiedy Siege Gang Commander wchodzi na battlefield, połóż 3 czerwone gobliny tokenki na battlefieldzie ze statystykami 1 na 1. I jeszcze możemy zapłacić jedną czerwoną i jedną dowolnego koloru, poświęcić tego Siege Gang Goblina, Commandera właściwie, i zadać 2 obrażenia wybranemu playerowi albo kreaturze. No pomimo tego, że to nie jest jakaś, bym powiedział, super, podejrzewam, droga karta, to do Limited jak najbardziej jest ciekawa. I uwaga, bo teraz folia. Piu, Dragon Egg, Komonik. No niestety nic jakiegoś rewelacyjnego nam się tu nie trafiło. Ale folia jest ciekawa. Za 2 dowolnego koloru i jedną czerwoną kreaturka, smok. Powinno być kreaturka smocze jajo. Defender, czyli nie może atakować. Statystyki 0 na 2. Kiedy Dragon Egg umiera, połóż tokenek 2 na 2 czerwonego dragona latającego na battlefieldzie, który dodatkowo ma, że za jedną czerwoną ta kreatura dostaje +1 +0 do końca tury. I mamy Wall Defender Token. Słuchajcie, no ja bym powiedział, że ten booster, nie wiem, jak to wyjdzie jeszcze, musimy to sobie przepatrzeć pod względem finansowym. Myślę, że chyba raczej ciężko będzie, żeby się zwróciła, powiedzmy, ta inwestycja poniesiona na ten boosterek. Natomiast wydaje mi się, że naprawdę do grania w Limited to jest naprawdę solidny booster. Tu jest bardzo dużo kart, które no, z radością gdzieś w jakiejś swojej talii, właśnie w jakimś sealdzie, w jakimś Limited bym widział. Dlatego wydaje mi się pod Limited naprawdę, naprawdę bardzo fajny boosterek. No i udało się. Zobaczymy jeszcze tutaj tego Wola, nie ma tu żadnych zniszczeń, nic się z kartami nie stało. Uff, uff. Jeszcze raz uff, bo się naprawdę o to bałem, że są zniszczone. Także apel, patrzcie od razu, sprawdzajcie swoje karty. Jak coś jest nie tak, od razu piszcie do sklepu, bo wiecie, jak to jest. Po takim czasie to już potem będzie kapa. Jak ja. Róbcie jak Damian, róbcie od razu zdjęcie albo nagrywajcie, jak otwieracie. Chociaż to może przesada, ale czasami naprawdę będzie to w stanie uratować Wam 4 litery i zaoszczędzić stresu. Dzięki, pozdrawiam i do następnego odcinka.